Jak to możliwe, że niektórzy zarabiają z lekkością 30, 50, 100 tysięcy złotych miesięcznie we własnych biznesach, gdy inni mają problem z przebiciem pierwszych 10 bądź 20 tysięcy złotych miesięcznie mimo dużej ilości czasu pracy, stresu i frustracji? To bardzo proste. Te osoby, które osiągają te wyniki z lekkością, grają na cheat codach, używają właśnie takich sztuczek, magiczek, które pozwalają im osiągać zdecydowanie wyższe wyniki mniejszym nakładem czasu i energii niż inni. I bardzo możliwe, że grałeś w jakieś gry komputerowe i tak dalej i w tych grach często właśnie były jakieś takie skróty klawiszowe, które pozwalały tobie na przykład, nie wiem, zyskać większą ilość gotówki, bądź wykonać szybciej jakieś zadanie, bądź, nie wiem, być niewidzialnym, widzieć przez ściany, cokolwiek takiego. I tak samo jak w grach komputerowych, tak samo w biznesie, tak samo w życiu są takie właśnie cheat kody, takie skróty klawiszowe, które możesz wykorzystać do tego, aby zarabiać więcej z większą lekkością i luzem. I cześć, z tej strony Kacper, w tym nagraniu porozmawiamy sobie o tym, jak rozwinąłem biznes online do 100 tysięcy złotych miesięcznie, będąc leniwą osobą. I tak, oto 10 cheat kodów, których używam na ten moment, aby osiągać właśnie takie wyniki i sobie o tym teraz porozmawiamy. A więc tak, pierwszym cheat kodem, którego używam, jest środowisko. I musisz wiedzieć, że jesteś średnią 5 osób, którymi się otaczasz, więc wystarczy znaleźć sobie bogatszych kolegów. I zwykle, kiedy mam problem z przebiciem kolejnego sufitu finansowego, to jest znak dla mnie, że obecne środowisko, ludzi, którymi się obecnie otaczam, być może są po prostu na zbyt niskim poziomie. W sensie powinienem wtedy więcej czasu spędzać z osobami, które zarabiają więcej. I właśnie taką sytuację miałem, gdy rozwinąłem własną agencję do 30 tysięcy złotych miesięcznie. Wtedy byłem osobą, która była jedną z najlepiej zarabiających, o ile nie najlepiej zarabiających osób w moim środowisku i po prostu brakowało mi kontaktu z ludźmi, którzy zarabiają więcej ode mnie, którzy mają większą wizję, inny sposób myślenia. Brakowało mi właśnie rozmów, czerpania od nich wiedzy. Dlatego gdy chcesz wejść na wyższy poziom w biznesie, wystarczy, że znajdziesz sobie znajomych, kolegów, ludzi, którzy osiągają wyższe wyniki. I nie tylko tyczy się to ludzi, z którymi spędzasz czas na co dzień, to najbardziej, ale również ludzi, których słuchasz na co dzień. Jeśli teraz generujesz 10 tysięcy złotych miesięcznie i chcesz zacząć generować 100 tysięcy złotych miesięcznie, to powinieneś więcej zacząć słuchać właśnie takich filmów jak ten od ludzi, którzy generują już takie kwoty we własnym biznesie i mniej słuchać ludzi, którzy generują po prostu mniejsze przychody. Czyli gdy na ten moment konsumujesz przez większość dnia jakieś właśnie treści mało wartościowe w internecie, bądź jakieś takie podstawowe porady, jak zrobić, nie wiem, pierwszą kampanię reklamową, bądź cokolwiek takiego, to bardzo możliwe, że ciężko będzie ci z tego typu treściami, które konsumujesz na co dzień, wygenerować po prostu większy zysk. Za to treści, które powinieneś zacząć konsumować, to właśnie jak przejść z 10 do 50, potem jak z 50 do 100 tysięcy złotych miesięcznie, czego musisz się nauczyć, właśnie zacząć konsumować treści, które pomagają Ci zdobyć umiejętności potrzebne do wygenerowania tego typu przychodów w biznesie. Dlatego podsumowując, gdy chcesz wejść na wyższy poziom w biznesie, wystarczy, że zaczniesz otaczać się ludźmi, którzy generują większe przychody i wystarczy, że zaczniesz konsumować wiedzę od ludzi, którzy generują takie kwoty i uczą, w jaki sposób te kwoty możesz generować. Więc to jest numer jeden. Numer dwa, model biznesowy. I w naszym przypadku, nawet gdy w danym miesiącu nie pozyskam żadnych nowych klientów do naszego biznesu, mój biznes nadal ma się świetnie i nadal zarabia fajne kwoty. Wiele osób, które chcą rozwijać własny biznes, obierają sobie moim zdaniem niewłaściwy model biznesowy. Często właśnie ludzie obierają modele biznesowe, gdzie każdego miesiąca trzeba pozyskiwać nowych klientów, aby ten biznes zarabiał. Przykładowo sprzedają kurs za 500 zł i aby wygenerować w danym miesiącu 50 tysięcy, muszą sprzedać aż 100 kursów i to nie działa w ten sposób, że raz sprzedadzą 100 kursów i regularnie zarabiają te kwoty każdego miesiąca, tylko muszą każdego miesiąca pozyskiwać 100 nowych klientów, żeby właśnie generować takie kwoty w biznesie. U nas zdecydowanie tutaj jest inna sytuacja i wystarczy, żeby raz pozyskać klienta, czyli wystarczy, że ja raz poświęcę swój czas, energię na to, żeby stworzyć płatną reklamę, na to, żeby wykonać rozmowę sprzedażową z klientem, a następnie ten klient pracuje z nami przez bardzo długie miesiące, a nawet lata. I dzięki temu, że dbamy tutaj właśnie o taki powtarzalny przychód w naszym biznesie, jesteśmy w stanie tak naprawdę nawet gdy nie pozyskam dzisiaj w tym miesiącu żadnych klientów, to nadal mój biznes generuje bardzo podobne przychody albo nawet i wyższe, ponieważ też u obecnych klientów można zwiększyć ceny bądź cokolwiek takiego. Więc to jest numer 2, model biznesowy, który pozwala Ci na powtarzalne przychody, na regularne pracowanie z tą samą grupą klientów, którzy płacą Ci każdego miesiąca. Numer 3, wiedza. I moim zdaniem osiągniesz bardzo wysoki wzrost we własnym biznesie bądź też życiu, gdy zrozumiesz pewną bardzo mądrą zasadę. Rozwiązywanie większości problemów na własną rękę jest bardziej kosztowne niż inwestycja w wiedzę innych osób. I wiele osób, które patrzy właśnie na, nie wiem, programy szkoleniowe, na jakieś właśnie kursy, mentoringi i widzi, jakie kwoty ludzie pobierają za własną wiedzę, mogą mieć coś takiego, że wow, ile to jest dużo pieniędzy, ale gdyby tak naprawdę wyliczyć to, ile oni tracą, nie inwestując w te programy szkoleniowe, nie inwestując w tę wiedzę, to ta kwota Na przykład te 10 tysięcy, którą mieliby zainwestować we współpracę z mentorem, przy na przykład 100 tysiącach złotych, które tracą nie inwestując, jest zdecydowanie niższa. I mi największy progres w biznesie dało właśnie takie poczucie, że rozwiązywanie problemów na własną rękę jest zdecydowanie bardziej kosztowne, niż gdy zapłacę komuś, kto już ten problem rozwiązał. I musisz wiedzieć, że wiele osób w biznesie, które mają problem, żeby przebić wyższe wyniki, próbuje wiele rzeczy wymyślić od zera, wymyślić koło na nowo, być jakimś rewolucjonistą, ale musisz wiedzieć, że tak naprawdę większość Twoich problemów, 99% Twoich problemów, które aktualnie posiadasz w jakiejkolwiek tak naprawdę sferze swojego życia, nie tylko w biznesie, już ktoś rozwiązał. Jeśli masz na ten moment pieniądze, to zamiast wydawać je na nowe wakacje, nowego iPhone'a, wydaj te pieniądze na wiedzę innych osób, które pozwolą Ci zarobić więcej pieniędzy i następnie te zarobione pieniądze nie tylko będziesz mógł zainwestować w te swoje wakacje, czy tego iPhone'a, którego chcesz sobie kupić, ale również będziesz mógł dalej reinwestować w jeszcze większą ilość wiedzy i zarabiać jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej. Tego typu właśnie mam podejście do inwestowania w siebie i wiedzę innych ludzi. 4. Nisza. Nieważne jak mocno płyniesz, ważne jaką łodzią płyniesz. I na co dzień widzę bardzo dużo osób, które próbuje przebić 10, 20, 30, 50 tysięcy złotych miesięcznie we własnych biznesach, ale sprzedają swoje usługi do po prostu biednych klientów, którzy nie mają pieniędzy. Wybierają klientów, którzy nie mają pieniędzy na to, żeby pozwolić sobie na ich usługi. Nie mają, może inaczej, może być też tak, że wybierasz sobie grupę ludzi, którzy mają pieniądze, ale akurat nie chcą poświęcać tych swoich pieniędzy na problem, który na ten moment chcesz dla nich rozwiązać. Dlatego mega istotne w biznesie jest właśnie wybranie odpowiedniej niszy, odpowiedniego rynku, głodnego tłumu kupujących ludzi, czyli moim zadaniem jest znaleźć grupę ludzi, którzy desperacko potrzebują rozwiązania swoich problemów, ponieważ wiem, że będą w stanie sporą część tych pieniędzy zapłacić. Czyli w momencie, kiedy ty na ten moment, nie wiem, kosisz trawniki dla sąsiadów, no to ten sąsiad prawdopodobnie nie zapłaci ci 5000 złotych za skoszenie trawnika, bądź, nie wiem, montujesz jakieś rolki dla przedsiębiorców. Bardzo możliwe, że za sam montaż tej rolki ten przedsiębiorca nie zapłaci ci 5 czy 10 tysięcy złotych, ale za to, gdy pomożesz temu przedsiębiorcy zarobić dodatkowe 50-100 tysięcy złotych w skali danego miesiąca, to już z pewnością z chęcią podzieli się właśnie zyskiem i zapłaci ci te 5 czy 10 tysięcy złotych. Dlatego ja we własnym biznesie skupiam się na rozwiązywaniu palących problemów naszych klientów, trafianiu do ludzi, którzy mają pieniądze i następnie pomaganie im zarabiać jeszcze więcej pieniędzy. Czyli na ten moment przykładowo trafiam ze swoimi ofertami, usługami do właścicieli agencji marketingowych, którzy na ten moment zarabiają już 5, 10, 15, 20, 30 tysięcy złotych we własnym biznesie, ale ich problemem jest to, że teraz zarabiają 10, a chcieliby na przykład 50. I brak rozwiązania tego problemu kosztuje ich 40 tysięcy złotych miesięcznie. Dlatego ja jestem w stanie za te własne usługi pobierać naprawdę zdecydowanie wyższe kwoty, niż gdybym pracował z osobami, które mają problem z pozyskaniem pierwszego klienta i mają, nie wiem, 100 złotych na koncie. Więc nisza, rynek, w którym działasz, jest naprawdę mega istotna w kontekście tego, jak szybko będziesz się rozwijał. Następnie oferta. Rozwiązuj problemy bogatych, płacą lepiej. I to jest właśnie rzecz, której nauczyłem się na własnej drodze, że masz dwie drogi tak naprawdę do zdobycia bogactwa, do bycia osobą, która zarabia fajne pieniądze. I pierwszą drogą jest to, żeby sprzedawać bardzo dużo, ale tanio. To jest na przykład Starbucks, sprzedaje bardzo dużo kaw każdego miesiąca do bardzo dużej ilości osób, trafia do bardzo szerokiego rynku i w ten sposób jest w stanie na wielką skalę wygenerować bardzo dużą sprzedaż. To jest też, nie wiem, jakiś Nike, który sprzedaje odzież. Też ta odzież nie jest, nie wiem, warta 30 tysięcy złotych, tylko każdy tak naprawdę może sobie pozwolić na jakieś ubranie bądź buty Nike'a. I to jest pierwsza droga, a druga droga to jest sprzedawanie mniejszej ilości usług, ale usług premium. I ja na ten moment wybrałem tą drugą drogę, czyli moim celem jest sprawić, aby jak najwięcej osób, które na ten moment już mają spore pieniądze, zarabiają już spore kwoty, zapłaciło mi za moje usługi też również spore kwoty, żeby rozwiązać jakiś swój palący problem. I wiele osób, które próbuje właśnie, jakby to powiedzieć, zacząć zarabiać większe kwoty, zbyt bardzo skupia się właśnie na rozwiązywaniu problemów ludzi, którzy nie mają pieniędzy, czyli to, co wcześniej powiedziałem właśnie w kontekście niszy, a zbyt mało skupiają się na rozwiązywaniu problemów ludzi bogatszych. I gwarantuję Ci, że osoba, która na ten moment zarabia 50 tysięcy, a będzie chciała zarobić 100 tysięcy złotych, z pewnością zapłaci Ci więcej niż osoba, która na ten moment właśnie generuje na przykład 2000 złotych w biznesie, a chciałaby generować 5 albo 10. Więc im większą dźwignię tutaj jesteś w stanie wykorzystać w swojej ofercie, im bardziej palące problemy ludzi, którzy mają większe pieniądze, jesteś w stanie rozwiązywać, tym jesteś w stanie zarabiać zdecydowanie więcej. Więc to jest to. 6. Usługa. I tutaj w przypadku usług, które świadczymy dla naszych klientów, czy to szkoleń, czy to właśnie usług marketingowych, wyznaję zasadę 80-20, czyli jakie 20% usługi dla klientów daje im 80% efektów. I tutaj bardzo prosty przykład, gdy tworzymy kampanię reklamową dla naszych klientów w naszej agencji marketingowej, to my nie chcemy sprzedawać tym klientom strony internetowej, kampanii reklamowej, prowadzenia mediów społecznościowych, do tego jakieś masę różnych szkoleń, konsultacji 1 na 1 i nie wiadomo czego jeszcze. My chcemy z tych wszystkich usług, które jesteśmy w stanie świadczyć klientom, wybrać te 20% usług, które pochłoną 20% naszego czasu, ale które dadzą 80% efektów naszym klientom. Czyli jeśli tworzę szkolenie dla na ten moment właściciela agencji marketingowej, to poświęcam 20% swojego czasu na stworzenie danego szkolenia, ale daję tam wiedzę, która da mu 80% efektów. Czyli zamiast stworzyć szkolenie, które będzie trwało 30 godzin i które da mu 90% efektów, ja tworzę szkolenie, które trwa 5 godzin i da mu 80% efektów, ponieważ nie tylko dla mnie to jest lepsze, ale również dla klientów, ponieważ klienci nie chcą większej ilości usług, tylko klienci chcą rozwiązania swojego problemu i chcą, aby to rozwiązanie problemu było w miarę fajnej, atrakcyjnej cenie. I gdybyśmy my na ten moment chcieli właśnie tak zwiększać, dodawać coraz to więcej usług, czy to w naszej agencji marketingowej, czy to ja bym chciał jeszcze więcej usług wpychać dla właścicieli agencji marketingowych, to bardzo możliwe, że musiałbym zwiększyć swoje ceny oraz czas, który poświęcam na dostarczanie im usług. Ale moja tutaj mentalność jest taka, że zamiast brać 20 tysięcy złotych za program, który będzie wypchany bardzo dużą ilością wiedzy, wolę wziąć 10 koła, ale za program, gdzie jest naprawdę bardzo mała ilość wiedzy, ale za to taka, która właśnie jest najbardziej skuteczna i którą jesteś w stanie tu i teraz wdrożyć, żeby właśnie uzyskać te 80% efektów, jakie chcesz uzyskać. Więc to jest filozofia, jaką działam w świadczeniu usług dla klientów. Więc zastanów się na ten moment, jakie usługi, które świadczysz, co robisz dla swoich klientów aktualnie i która z tych części Twojej usługi daje mu najlepsze efekty i następnie skup się bardziej na tej usłudze, która daje mu największe efekty, a pozostałe, które nie mają aż tak dużego znaczenia, po prostu odrzuć. Więc to jest to. I tutaj jeszcze taki jeden przykład. Ja na przykład miałem taką jeszcze sytuację, gdzie jeszcze w poprzednim roku robiłem cotygodniowe konsultacje 1 na 1 z naszymi klientami w agencji marketingowej i tak naprawdę to było coś, co pochłaniało bardzo dużo, dużo mojego czasu, bardzo dużo mojej energii, ale właśnie to nie było coś, Co odpowiadało za większość efektów, jakie generowali klienci? Większość efektów, jakie generowali klienci, to była pierwsza rozmowa wdrożeniowa, gdzie pomagałem im zupgrade'ować ofertę, to było szkolenie sprzedażowe oraz kampania reklamowa, którą dla nich stworzyliśmy, oraz jakieś tam regularne pomaganie im, wspieranie. Dlatego to, co zrobiłem, to usunąłem konsultację 1 na 1, wdrożyliśmy tylko i wyłącznie jedną konsultację grupową tygodniowo i mimo że jakby usunąłem usługę, którą świadczyłem dla klientów i mogliby ci klienci pomyśleć, że o, teraz usunął nam usługę, to my powinniśmy mu płacić mniej. No nie, ponieważ wyniki, które my zaczęliśmy im dostarczać, nie tylko nie pogorszyły się, ale również były z czasem jeszcze to lepsze, ponieważ ten swój czas i energię jeszcze mocniej poświęciłem na ulepszenie tych rzeczy, które dają 80% energii, 80% efektów. Więc dzięki temu, że usunęliśmy konsultacje 1 na 1, wdrożyliśmy konsultacje grupowe, to nasi klienci zaczęli osiągać jeszcze to lepsze wyniki, ponieważ mocniej skupiliśmy się na jakości kampanii, mocniej skupiliśmy się na konsultacjach grupowych, na szkoleniach, które dawaliśmy klientom i to odpowiadało na ten moment za większość efektów, jakie daje to klientom, więc bez sensu byłoby, żebyśmy wdrażali właśnie cotygodniowe konsultacje grupowe, które pochłaniają bardzo dużo czasu i energii naszej oraz klientów. Numer 7. Zespół. Samodzielnie idzie się szybciej, ale w zespole zachodzi się dalej. I wielu przedsiębiorców świadomie nie zatrudnia osób do zespołu, ponieważ traktują właśnie posiadanie zespołu jak taką kulę u nogi, coś, co będzie im przeszkadzało, coś, gdzie będą musieli inwestować swój czas, energię, pieniądze. I faktycznie do pewnego momentu nieposiadanie zespołu jest naprawdę mega komfortowe, ponieważ wiele rzeczy jesteś w stanie faktycznie zrobić samodzielnie, do jakby wysokich zarobków jesteś w stanie dojść samodzielnie, do 20, 30, może nawet 50 tysięcy złotych miesięcznie jesteś w stanie faktycznie dojść samodzielnie, ale w pewnym momencie brak zespołu będzie właśnie dla ciebie wąskim gardłem, przez które nie będziesz mógł pójść dalej i rozwijać się jeszcze mocniej, a nawet jeśli będziesz chciał utrzymać obecne zarobki, to będzie to wymagało dość sporo twojego czasu, energii i zaangażowania. Za to w momencie, kiedy posiadasz własny zespół, to nie tylko jesteś w stanie dalej skalować własną firmę i jesteś w stanie generować 100, 200, 300 tysięcy złotych miesięcznie, bądź nawet więcej, mając właśnie zespół, to jeszcze rozwój twojej firmy i to, że twoja firma zarabia dla ciebie pieniądze, nie jest uzależnione od tego, jak dużo czasu pracy poświęcasz. I przykładowo ja teraz nagrywam dla siebie to wideo, poświęcam swój czas na budowanie pewnego zasobu, który będzie dla mnie pracował w następnych latach, a w tym czasie nasz zespół sprzedaje, nasz zespół obsługuje klientów i nasza firma generuje przychody, mimo że ja tam aktywnie nie uczestniczę. Więc to jest naprawdę mega komfortowa rzecz, która pozwala mi bardzo łatwo rozwijać naszą firmę.
8. Płatna reklama. Płatna reklama działa tak naprawdę 24/7, nie bierze urlopów, jak na przykład ludzie w zespole, czy jak na przykład ty możesz też mieć czasami jakieś gorsze chwile, nie wiem, coś musisz załatwić na mieście, cokolwiek takiego. Za to płatna reklama po prostu działa 24/7 i nie ma z nią problemów. I to jest fajne też w płatnej reklamie, że im więcej inwestujesz, tym więcej zarabiasz. I na co dzień widzę bardzo dużo przedsiębiorców, którzy chcą rozwijać własny biznes, działając tylko i wyłącznie organicznie, działając tylko i wyłącznie za pomocą poleceń, tylko i wyłącznie za pomocą metod organicznych, takich jak tworzenie postów, rolek, grafik, ale nie wiedzą, jak duży potencjał drzemie właśnie w płatnej reklamie. I wiele osób tych, które na ten moment rozwijają swój biznes właśnie w sposób organiczny, to bardzo możliwe, że okej, fajnie, rozwiną swój biznes, będą mieć efekty, będą zarabiać pieniądze, ale gdyby użyli płatnej reklamy na tej swojej drodze, to te efekty, które obecnie generują, wygenerowaliby 2, 3, 4, 5, 10 razy szybciej. I bardzo często w naszych właśnie działaniach tutaj w przypadku naszej agencji marketingowej mieliśmy taką sytuację, że kontaktowaliśmy się z klientami, którzy już od 10 lat prowadzą jakiś biznes i dopiero po 10 latach doszli do jakichś tam fajnych wyników finansowych. I jednocześnie mamy też klientów, którzy dosłownie rok temu zaczęli ten biznes, bądź 2 lata temu zaczęli ten biznes i dzięki właśnie płatnej reklamie generują znacznie większe przychody niż ci klienci, którzy rozwijają ten biznes 10 lat, ponieważ właśnie użyli tej dźwigni. Tak samo w przypadku naszej agencji marketingowej. Widzę na co dzień masę właścicieli agencji marketingowych, którzy próbują rozwijać własny biznes i często dojście do zarobków 5, 10, 15, 20 tysięcy złotych miesięcznie w ich agencjach marketingowych zajęło im 3, 4, 5, 10, 20 lat. Dość sporo czasu. I gdyby użyli tej płatnej reklamy, zdecydowanie szybciej byliby w stanie skalować własną firmę. I tak samo było w naszym przypadku. I tak naprawdę z zarobków na poziomie około 10 tysięcy złotych miesięcznie do zarobków 100 tysięcy złotych miesięcznie w naszej agencji marketingowej przeszliśmy dosłownie w nieco ponad rok, coś takiego. I właśnie to jest dziełem tego, że użyliśmy płatnej reklamy do skalowania naszej firmy i do szybszego trafiania do naszych potencjalnych klientów, z którymi chcemy współpracować. Dobra, lecimy dalej. Kwalifikacja leadów. I nieważne, jak dużo rozmów sprzedażowych prowadzisz, ważne, jak dużo z nich będzie z idealnymi klientami. I na co dzień widzę masę ludzi, którzy przeprowadzają bardzo dużo rozmów sprzedażowych, rozmawiają z bardzo dużą ilością osób na co dzień, sprzedają im swoją ofertę, ale ich skuteczność sprzedaży jest na dość niskim poziomie. Z tych, nie wiem, 30 osób, z którymi rozmawiali w danym miesiącu, na współpracę ostatecznie decyduje się może jedna, może dwie, może trzy osoby. Za to w moim przypadku często tak było, że tych rozmów nie było dużo. Rozmawiałem z bardzo wąską grupą ludzi, na przykład miałem 5-10 rozmów sprzedażowych w danym miesiącu, ale dzięki temu, że zanim porozmawiałem z daną osobą i zanim przedstawiłem jej ofertę, sprawdziłem, czy to jest w ogóle osoba, która nadaje się do współpracy, która chce tu i teraz zacząć z nami działać, która jest odpowiednim klientem, który będzie miał pieniądze, żeby zapłacić za naszą usługę. Gdy sprawdziłem właśnie tego typu aspekty, zanim zaczęliśmy rozmawiać, zanim zacząłem przedstawiać ofertę, to dzięki temu skuteczność tych rozmów sprzedażowych, które przeprowadzałem, mimo że było ich mało, była na dość wysokim poziomie i prowadząc 5-10 rozmów sprzedażowych każdego miesiąca, byłem w stanie pozyskiwać 3, 5 nowych klientów do naszej agencji marketingowej, gdzie inni, aby taką samą liczbę klientów wygenerować, musieli tych rozmów przeprowadzić 3, 4, 5 razy, może nawet więcej. Więc kwalifikacja leadów, z którymi rozmawiasz, ludzi, którzy się zgłaszają do ciebie i sprawdzanie, kto będzie odpowiedni, żeby przedstawiać mu swoją ofertę, jest naprawdę mega dużą dźwignią i jesteś w stanie na tym zaoszczędzić bardzo dużą ilość czasu, którą następnie możesz poświęcić na ulepszanie marketingu bądź obsługi klienta, co pozwoli Ci na jeszcze szybsze rozwijanie własnej firmy. No i ostatnia rzecz, wisienka na torcie tak naprawdę, creme de la creme, marka osobista. I musisz wiedzieć, że przez ostatni weekend pozyskałem 14 nowych klientów do mojego 7-dniowego wyzwania, które swoją drogą możesz sobie sprawdzić w linku w opisie. Jest to wyzwanie, które pomoże Ci nauczyć się, w jaki sposób możesz rozwinąć własną hybrydową agencję marketingową do 30-100 tysięcy złotych miesięcznie, więc jeśli jesteś zainteresowany, kliknij link poniżej i sprawdź, czy to będzie dla Ciebie. I przez ostatni właśnie weekend pozyskałem 14 nowych klientów do tego wyzwania, wrzucając tylko i wyłącznie jedno Instagram Stories. I to nie była żadna magia, nie było to żadne czary mary, nie zrobiłem tutaj żadnych jakichś sztuczek, magiczek. Po prostu przez ostatnie pół roku buduję własną markę osobistą tutaj w świecie właścicieli agencji marketingowych. Dzięki temu skumulowałem dość sporą społeczność właśnie tych osób na swoich mediach społecznościowych. Dość sporo tych osób ogląda moje filmy na YouTubie, dość sporo tych osób śledzi mnie na Instagramie, ogląda moje relacje na Instagramie. I dzięki temu, że poświęciłem swój czas na stworzenie tego zasobu, stworzenie tej marki osobistej, to teraz, nawet gdy właśnie Gdzieś tam jestem w weekend na jakimś wyjeździe, nawet kiedy teraz oglądasz to wideo, to jest masa osób, które w tym samym czasie przegląda moje inne filmy, przegląda mojego Instagrama, jest na moim Instagramie, przegląda moje oferty, zastanawia się nad zakupem moich ofert i dzięki temu, że stworzyłem właśnie tą markę osobistą, zadbałem o to, żeby te osoby regularnie napływały na mój profil na Instagramie, oglądały treści na moim YouTubie, to dzięki temu jestem w stanie to uzyskać. I właśnie marka osobista, poświęcenie tego czasu, tych pół roku, roku, 2 lat, żeby stać się ekspertem, osobą, która jest znana w danej branży, zbudowała własną markę osobistą, pozwala Ci naprawdę na mega dużą dźwignię i mega dużą łatwość w pozyskiwaniu klientów, bo gdy inni muszą wykonać na przykład 14 rozmów sprzedażowych, żeby pozyskać tych 14 klientów do swojego biznesu, mi wystarczyła jedna storka, jedno IG story, żeby pozyskać taką ilość klientów do własnego biznesu. Więc tak jak widzisz, jest to mega leniwa droga. Oczywiście na samym początku musiałem poświęcić trochę czasu, trochę energii, żeby tę markę osobistą zbudować, ale dzięki temu teraz jestem w stanie czerpać z tego profity i zyski. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Zapraszam Cię do kolejnych filmów, do zostawienia łapki w górę, suba, jeśli ten kanał Ci się spodoba. No i co, dzięki za oglądanie, do zobaczenia, yo!